Ekspres Beko CaffeExperto C E G siedem trzy zero cztery X ma dotykowy, kolorowy panel, dzięki któremu jest bardzo intuicyjny w obsłudze. Swoją ulubioną kawę przygotujesz, naciskając jeden przycisk. Ekspres ma zaprogramowane dziesięć przepisów na napoje kawowe, od klasycznego espresso do latte macchiato. A kiedy wpadnie do Ciebie gość, możesz zaparzyć dwa espresso jednocześnie. Ekspres ma trzy tryby pracy: szybki, eko i domyślny. Tryby różnią się czasem automatycznego wyłączenia, podświetleniem kubka oraz parzeniem wstępnym. W trybie szybkim ekspres nie korzysta z zaparzenia wstępnego. W trybie eko nie ma podświetlenia kubka, a ekspres wyłączy się automatycznie już po dziesięciu minutach od skończenia pracy. Tryb domyślny przygotowuje kawę ze wstępnym parzeniem, podświetla kubek i wyłącza ekspres po dwudziestu minutach. Żarnowy młynek ze stali nierdzewnej jest bardzo wytrzymały. Do dyspozycji masz aż trzynaście poziomów zmielenia kawy, tak aby dokładnie dobrać mielenie do typu ziarna i swoich preferencji. Ekspres został zaprojektowany tak, aby był wygodny w obsłudze. Wylewka ma regulację wysokości, dzięki czemu podstawisz swój ulubiony kubek. Pojemnik na mleko ma funkcję regulacji poziomu spieniania mleka i można go wyjąć, co ułatwia czyszczenie. Aby zaserwować idealną kawę, skorzystaj z tacki do podgrzania filiżanek. Ten ekspres został zaprojektowany tak, aby zdobił każdą kuchnię. Jego design został nagrodzony prestiżową nagrodą I F Design. Ekspres Beko CaffeExperto C E G siedem trzy zero cztery X ma intuicyjny dotykowy wyświetlacz. Ma dziesięć zaprogramowanych rodzajów napojów kawowych. Pracuje w trzech trybach, od szybkiego po ekonomiczny. Po więcej informacji wejdź na euro kropka com kropka p l.